Newsweek rzucił się na Bogdana Rymanowskiego jak lew. To znaczy chciał rzucić się jak lew, ale rzucił się jak stara wyłysiała wrona. Bogdan Rymanowski, jeden z ostatnich prawdziwych, zachowujących obiektywizm dziennikarzy, zaprosił panią profesor z pięćdziesięcioletnim stażem, panią profesor Grażynę Cichosz, która powiedziała o kilku oczywistościach. No i oczywiście zrobiła się afera, bo wszystkie socjalistyczne gnioty w naszym państwie opłacane przez różnego rodzaju instytucje, fundacje i korporacje produkujące żywność i leki, które mają leczyć konsekwencje spożywania żywności produkowanej przez korporacje, rzuciły się na Bogdana Rymanowskiego, próbując go dyskredytować i podważać jego wiarygodność, zarzucając mu poglądy konserwatywne i prawicowe. Jakby było coś w tym złego. Ja skupię się tylko na mięsie. W najsłynniejszej aferze gospodarczej P R L u, w tak zwanej aferze mięsnej, która wybuchła w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku, okazało się, że w państwowych przedsiębiorstwach produkujących mięso, w ubojniach i w zakładach przetwórczych dokonywano fałszerstw faktur i sprzedawano mięso do Berlina Zachodniego i na czarny rynek. Ale był jeszcze jeden aspekt tej afery. Mięso było oszukiwane. A mianowicie poprzez specjalne, dość prymitywne urządzenia, ale trochę podobne do tych, które są stosowane w dzisiejszych zakładach przetwórczych, nastrzykiwano mięso wodą z solą, solanką i różnymi fosforanami, po to, żeby zwiększyć masę od dwudziestu do nawet pięćdziesięciu procent. Jednym ze skazanych był Stanisław Wawrzecki. Była to jedyna osoba, na której wykonano tak zwaną czapę przez powieszenie. Podobno osiwiał w kilka sekund, tuż przed wyrokiem. Pani profesor Grażyna Cichosz ma rację. W P R L-u mieliśmy żywność wyższej jakości. Pamiętam jak dziś, niedługo po wstąpieniu Polski do Unii Europejskiej, zmieniono przepisy pozwalające na procedurę ostrzykiwania mięsa, dodawania wody do mięsa w celu zwiększenia masy. W programach telewizyjnych przekupne gnidy, nazywające się naukowcami, tłumaczyli, że jest to doprowadzenie do naturalnego stanu mięsa w sytuacji, kiedy zostało odwodnione w procesie produkcji. Chodziło o to, żeby pozwolić producentom, a zwłaszcza korporacjom, fałszować jakość mięsa, sprzedając tam wodę z solą zamiast mięsa. Dzisiaj dodaje się dużo więcej różnego rodzaju dodatków, barwników, ulepszaczy, po to, żeby zafałszować jakość mięsa i sprzedać go jak najdrożej. Pani profesor Cichosz ma rację. Jesteśmy truci, świadomie czy mniej świadomie. Lekarze w większości o tym wiedzą, ale nam nie mówią, bo się boją, ponieważ macki korporacji sięgają wszędzie. Również korporacji Big Pharmy, która zarabia na tym krocie, ponieważ ludzie, którzy jedzą tej jakości jedzenie, chorują częściej i zażywają coraz więcej leków i krócej żyją. Ja poruszyłem tylko i wyłącznie problem mięsa, ale ten sam mechanizm działa we wszystkich produktach przetworzonych, a nawet tych nieprzetworzonych. Ja mam tylko wykształcenie średnie medyczne, ale uwierzcie mi, jeżeli chcecie być zdrowi, To jedzcie dużo jaj, dużo mięsa dobrej jakości, dużo tłuszczu zwierzęcego, trochę warzyw, nie za dużo owoców i kupujcie produkty ze sprawdzonych źródeł dobrej jakości. Ciągle jeszcze takie można kupić. Podstawą żywienia musi być białko. Białko nam jest do życia niezbędne i pani profesor absolutnie ma rację. I pamiętajcie, że nasze zdrowie, nasze życie tak naprawdę zależy od nas. A to, co będą robić producenci żywności, też zależy od tego, co my będziemy w sklepach kupować i czy będziemy się przeciwstawiać tym mechanizmom. Wielki szacunek dla pana Bogdana Rymanowskiego i dla pani profesor Grażyny Cichosz.